Jak to zazwyczaj bywa w programowaniu, żeby sobie w przyszłości ułatwić życie, na początku trzeba trochę pokombinować i sobie utrudnić i zrobić jakieś utility, jakieś funkcje, które po prostu są uniwersalne. A robienie rzeczy uniwersalnych jest trudniejsze niż po prostu wklejanie i hardkodowanie kolejnych linijek kodu w tych miejscu, co nam pasują, prawda? Zawsze tak było, ale uwierzcie mi, warto. Więc mamy funkcję, która oczywiście działa i pobiera nam użytkowników, ale zastanówmy się, jak z tego stanu, z tej kaczki, jak stworzyć coś, co będzie nam dawało możliwość obsługiwania dowolnych rzeczy asynchronicznych. Dlaczego w ogóle ten temat poruszam? No bo wyobraźcie sobie, że będziemy chcieli pobierać inną rzecz. Zobaczcie, ile różnych rzeczy pobieramy na przykład w naszym projekcie. Dość sporo, prawda? Wyobraźcie sobie, że będziemy chcieli pobierać inną rzecz. No i co? Będziemy taki ogromny plik pisać z palca 70 linijek po to, żeby zrobić jednego fetcha. Zauważcie, że korzystając z useAsyncFn była to jedna linijka. No właśnie, ale korzystając z useAsyncFn, gdzie w postaci hooku już ktoś coś uniwersalnego za nas napisał. Zauważcie, że się wzorowaliśmy na useAsyncFn, na przykład pod względem kształtu stanu. Więc to też się da zrobić uniwersalnie. Jak to? No przecież mówiłem, nie start fetching, tylko po prostu start. Nie create action set users, tylko create action set. W sumie jedyna rzecz, zupełnie jedyna rzecz, którą mamy zupełnie nieuniwersalną, to jest to i to. A tak naprawdę trochę mniej. To, to, to i to. A cała reszta jest kompletnie, kompletnie uniwersalna. Więc zróbmy sobie w src kolejny plik, którego nazwijmy create async duck. Czyli zrobimy sobie funkcję, która będzie tworzyć za nas całą tą kaczkę. Tak swoją drogą i na marginesie, w Redux Toolkit, czyli w tej bibliotece, która jest stworzona przez twórców Reduxa, która troszeczkę ułatwia w przyszłości, pamiętajcie, nie korzystać teraz, póki nie macie tego w małym paluszku, ułatwia w przyszłości korzystanie z Reduxa, w sensie nie musimy pisać aż tyle boilerplate'u, za to po drugiej strony ukrywa, jak to jest zrobione, tu jest to jak na talerzu pokazane, tak? Ona kaczki nazywa slice, więc jeśli zobaczycie coś, co się nazywa slice, możecie założyć, że to jest mniej więcej to samo, co kaczka. W każdym razie ta funkcja const create async duck będzie robiła mniej więcej to samo, co tu. Czyli po pierwsze, będzie generowała ale nie eksportowała, bo z wewnątrz funkcji nie możemy, różne typy akcji, prawda? Ale no nie dla users, dla nazwy kaczki. Ma być uniwersalnie. Więc tu te wszystkie users zamieniamy na template stringa. Kasujemy users, wrzucamy duck name. No i będzie na pewno zwracała return action types, action types i tu po kolei możemy zwrócić sobie wszystkie typy. Ok, rzecz jasna, całą tą funkcję wyeksportujemy z tego pliku. Co dalej? Dalej możemy swobodnie przekopiować totalnie wszystko. Oprócz tego, ponieważ tu jest dość sporo rzeczy, które są związane bezpośrednio z użytkownikami, a nie z ogółem z rozwiązywaniem zapytań asynchronicznych. No to dobrze. Zwinijmy sobie tego reducera na moment, tylko skasujmy eksporta i skasujmy eksporty ze wszystkich tych, no w ogóle eksporty tu są niepotrzebne, no bo wewnątrz funkcji nie możemy eksportować, tak? Ale zobaczcie, że create action, create action, create action, create action to wszystko są action creatory, które możemy swobodnie zwrócić w tym obiekcie. Action creators. No i tu już bez sensu jest powtarzać w kółko create action, create action, create action. Myślę, że spokojnie można napisać action creators i następną literkę zrobić z małej. Lowercase. No i mamy już te kreatory. No tylko że oczywiście w tym momencie wszystkie te nasze kreatory tutaj no muszą mieć taką nazwę, no ale my na górze nazwaliśmy troszeczkę je inaczej, więc musimy tu przekazać je pod pełnymi nazwami, prawda? Reducer również wypadałoby zwrócić na zewnątrz. Initial state, z racji, że go nie eksportowaliśmy wcześniej, to też zostaje w środku. No ale zostaje jeszcze ta async action, tak? Create async action get users. Co możemy zrobić z nią? No otóż, tak na dobrą sprawę to powinniśmy ją po prostu tutaj przekazać, w sensie akcję asynchroniczną. Async function. To jest nasza funkcja. No i teraz zobaczcie, że w tym miejscu Możemy sobie skopiować cały ten eksport, create async action, już darujmy sobie users. Następnie zbierzmy tutaj wszystkie, po prostu nazwijmy to params, to będą wszystkie parametry, jakie ta funkcja dostanie, wszystkie po kolei. No i oczywiście przekażmy je tutaj, ale wywołując nie getUsersAPI call, tylko async action z tymi parametrami. Żaden problem, prawda? No właśnie. I create async action możemy sobie przekazać do action creators, bo to nadal jest action creators. No i możemy sobie tutaj nazwać go async, po prostu create async action, albo jeszcze lepiej, tak na dobrą sprawę, moglibyśmy gdzieś przekazać jakąś nazwę dla tej akcji, czyli duck name async function i ewentualnie nazwę dla tej funkcji asynchronicznej i moglibyśmy tutaj w Action Creators sobie po prostu ją przekazywać jako nazwę tego parametra. Więc możemy oprócz async po prostu posłużyć się nazwą samej kaczki, bo ta kaczka mogłaby się jeszcze lepiej, jeszcze dokładniej nazywać getUsers, bo ona pobiera użytkowników, prawda? Mogłaby? No, według mnie mogłaby. No to spróbujmy duck name. No i napiszmy tutaj, że oprócz tego async to taka sama nazwa, tylko duck name, to też będzie create async action. No i mamy zrobioną kaczuchę. Ok, to jak jej użyć? No, użyć jej stosunkowo prosto. Wyrzucić wszystko z users. Zmienimy nazwę users na get users, żeby było bardziej dokładnie to, co robimy. Zmienimy tą nazwę też w storze, czyli nie users, a get users, get users, no i get users reducer. Zmienimy tą nazwę w appie, tam gdzie mamy selektor, prawda? Get users. Następnie tu w get users samym po prostu zaimportujemy create async duck from do góry create async duck i tu Zwrócimy zdestrukturyzowany wynik działania duck name i async function. Jeszcze lepiej byłoby, jakbyśmy tutaj zdestrukturyzowali też ten obiekt, żebyśmy użyli tu obiektu właśnie. Z tego powodu, że w takim wypadku tu jak będziemy tworzyć createAsyncDuck, to zobaczcie, jak sobie przekażemy tutaj obiekt, no to bardzo ładnie będziemy wiedzieć, co tu przekazujemy, tak? Czyli to jest get users, tak? A async function, no to będzie co? Get users API call, prawda? A dostaniemy z powrotem action types, action creators i reducer. To wszystko możemy sobie stąd wyjąć. Oczywiście nie musimy tego destrukturyzować, ale możemy to wyjąć. No i możemy napisać export. <clears throat> Przepraszam, możemy napisać export const i to wszystko wyeksportować. A możemy też napisać jeszcze export default. Rzecz jasna, reducer, prawda? No i okej. No i teraz, jak to sobie zapiszemy, to jeszcze wypadałoby tu zmienić kilka rzeczy, ponieważ create async action get users już tutaj nie jest eksportowane ze state users. Po pierwsze jest state get users teraz. OK. A i mamy action creators po prostu, a w action creators mamy get users, czyli to samo co async, bo nazywa się get users, więc mamy action creators get users i tutaj dokładnie tak samo możemy zrobić dispatch action creators get users. Zapisujemy, powinno nam się już skompilować poprawnie. Przechodzimy tutaj, otwieramy narzędzia Reduxowe, czy nam się to uda za pierwszym razem, czy wystąpią jakieś błędy. Odświeżmy całość, żeby stan był puściutki. No i wykonujemy. Get user start, set, stop. Wygląda na to, że działa. Problem mamy za to tutaj. Wygląda na to, że nie udało nam się przekazać naszych parametrów jakimś cudem i idzie zapytanie nie po 20 osób, a po jedną. Bo tutaj mamy get users number 20 i zauważcie, że nasze createAsyncDuck wszystkie parametry tak jak są, czyli tutaj jest obiekt z właściwością number, przekazuje do async function. Async function to get users API call, która ma number, no ma number rzeczywiście, ale ten number nie jest w postaci obiektu. Więc możemy sobie zapisać i przypisać domyślną wartość do obiektu. Odświeżymy, wczytamy użytkowników i już dostaniemy ich 20. Chodzi o to, że mieliśmy niespójne parametry. Tu był po prostu number, nie w postaci obiektu, a w wywołaniu przekazywaliśmy w postaci obiektu. Myślę, że jeszcze sensowniej byłoby nazwać nie number, a results. Results I tutaj też results. I tutaj też results. Zapisujemy. OK. Odświeżmy sobie jeszcze raz, żeby zobaczyć, czy na pewno działa, czy nasza kaczucha, generator kaczuch działa. OK. Mamy results. Coś nie wyszło. No <laughs> jasne, nie zapisałem pliku. OK, jeszcze raz. Ładujemy po 20. Świetnie. OK, więc wygląda na to, że stworzyliśmy ładną, prostą funkcję, która tworzy za nas tą całą bardziej skomplikowaną strukturę Reduxową. Zróbmy sobie commita, createAsyncDuck function added i zastanówmy się ewentualnie, co możemy jeszcze tutaj w jakiś sposób usprawnić. Otóż zobaczcie, że jeśli sobie wejdziemy do getUsersState, to stąd moglibyśmy wybrać jeszcze jedną rzecz, którą createAsyncDuck mógłby nam wyprodukować. A mianowicie createAsyncDuck mogłaby nam wyprodukować selektor, który byśmy tu przekazali. Zobaczcie, że żeby zrobić tą funkcję, żeby wyjąć stan użytkowników, musimy znać nazwę, która jest taka sama jak nazwa pliku, którą powinniśmy użyć, nazwa pliku i nazwa kaczki. Dokładnie w ten sposób. Zgadza się? No właśnie. Skoro to jest state od nazwy kaczki, to znaczy, że powinniśmy być w stanie tutaj zrobić const selector równa się state state od duck name, prawda? I ten selektor możemy oczywiście sobie zaraz razem z reducerem wyeksportować. No i stąd też możemy selektor sobie wyeksportować, żaden problem, prawda? No i możemy sobie tutaj selektor zaimportować, napisać use selector, przecież zobaczcie, że teraz selektor to jest po prostu dokładnie ta funkcja, tak? To jest state, state z duck name, czyli to jest to samo, skoro duck name to get users, co tutaj. Czyli możemy sobie po prostu wstawić najzwyczajniej w świecie selektor i koniec. Zapisać, odświeżyć, load users. Wygląda na to, że działa. Fenomenalnie. No to co? Robimy commita i widzimy się w kolejnym filmiku.